Dzień dobry, w piątek, piątek dwudziesty pierwszy chyba listopada. Spaceruję, bo co, wczoraj miałem zęba wyrwanego siódemkę, która wchodziła w kolizję z ósemką, więc tak, wiecie, bez komplikacji oczywiście żadnych, jednak, jednak to ingerencja w, w ciało. No, także jakoś specjalnie nie spuchłem, bo to tu górna siódemka została mi wyrwana w trzy sekundy. No dobra, medycyna naturalna. Bolące lędźwia. Zobaczymy, jak zadziała. Minus jeden i dwie dziesiąte. Zobaczymy, ile ma woda. Minus jeden sześćdziesiąta. Coś tu mi nie pasuje, bo nie zamarznięta jest woda, ale... O, pająk się utopił. Dobra, robota zrobiona.